Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożę i wylosuję karty na dzień dzisiejszy. Dwójka kielichów. Dziś możemy za bardzo idealizować stronę przeciwną, nie zauważając, że też jest człowiekiem i tak samo jak ty ma wady i zalety. Jeżeli chcesz pokochać tę osobę, to najpierw dobrze ją poznaj i nie oczekuj, że dopasuje się do twoich wizji, tylko trzeba szukać wspólnego mianownika, bo wspólny mianownik jest ważny dla pary oraz ten mianownik pozwala utrzymać związek. Dziś panie mogą mieć adorację. Dziś możemy liczyć na pomoc bliskiej nam osoby. Słowo na koniec. Rozejm. Karty angielskie. Odwaga. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. I dbaj o siebie.